Siemanko YouTubie! Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zagramy sobie w grę Turtix. Stworzyłem już sobie tutaj, jak widać, profil. No to zaczynamy tryb story. Weźmiemy sobie trudność średnią na początku. Więc tak, dawno, dawno. Cholera, dobra. To se zastopujecie, ja tu będę przewijał. Nie chcę mi się tego czytać. Na. No więc o co tu chodzi? Nie wiem, o co tu chodzi, ponieważ gram pierwszy. Okej. Okay. Jak się skacze? Aha, tym się skacze. O. Musimy zbierać chyba diamenty, tak? <laughs> Tu, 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 tu. Ej, no czemu te samouczki tak szybko lecą? No to chamstwo. O, prawy przycisk myszki. Aha, okej, spacja, prawy przycisk myszki. I już mamy pierwszego żółwika uwolnionego. Uwolniłeś wszystkie małe żółwiki, uwolniłeś? Okej, na tym poziomie. To idziemy dalej, na inny poziom. Poziom ukończony. Zebrane diamenty 30. Okej, brawo. Pierwszy poziom nam poszedł nawet, nawet. No więc zbierzemy sobie oczywiście te diamenty. Bo diamenty to podstawa. Okej, jest drugi. What? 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 O, jasne diamenty. Nie przeczytałem. Oh my gosh. Oh my gosh. O. Poziom ukończony. 82 diamenty pokonani. Nie odkryłem żadnego tajnego miejsca. Co to miało być? I ta chińska, samurajska muzyczka. Półka! O, niszczyć. O, niszczyć, uwolnić i... What the fuck? Co to było? O, papugi? <laughs> Ohoho. Skocz, mistrzu. Ej, papugi. Jest sprawa. Zamkniecie te mordy!
Hyo! Hyo! A ty w mordę dupę. Skubany gnojku. Nie ma ze mną tak łatwo. Zbieraj diamenty, zbieraj hajs, hajs! No dziękuję, ptaszki, 10 punktów, wiadomka. Dawać mi tu szybko koniec, bo zaraz coś mi się zdaje, że dodam. A ja mam na niego też skoczyć? Dobra, poziom ukończony. <laughs> Trzeci poziom jest. Chciałbyś skakać lepiej niż do tej pory? Chciałeś i dalej i wyżej, masz taką możliwość. Wrogów jest sporo, pomyślałem więc, że przyda ci się trochę pomocy. Poszukaj na wyspach specjalnych czarów, które regenerują twoją utraconą energię. Bierz, aby dostać podwójny. O! Ej, ale... Nie. Nie! Jeszcze mam 3 życia. Dupę twoja. Dobra, ten poziom i... Ziomuś, ziomuś, ty mi tutaj nie podskakuj. Zbieramy diamenty, zbieramy diaksy. Hio! A serce mam pełne.
A proszę, nie musisz dziękować.
I ty też. Powiedziałem, że musisz dziękować. Słuchaj, gówniarzu. Okej. Poziom ukończony. Jeżeli ta gra ci się spodobała, subskrybuj mój kanał, łapkuj filmiki oraz komentuj je. Zapraszam!